Większość długów nie zaczyna się od nieodpowiedzialności. Wszystko zaczyna się od nadziei. Osoba ta pod koniec miesiąca znajduje się w trudnej sytuacji. Karta kredytowa uśmiecha się do niej z informacją o uwolnionym limicie i gotowe. Pułapka została zastawiona. Nikt nie podpisuje umowy, mówiąc: chcę popaść w kłopoty finansowe. Ale ten system jest mądry. Nosi pułapkę okazji. A ponieważ nikt nie nauczał prawdziwej edukacji finansowej, błąd ten wydaje się logiczny. Płacenie ratalnie stało się w Brazylii niemal mantrą. A jeśli mówią 10 rat bez odsetek, to wydaje się to magiczne. Ale to, co wydaje się dostępne, jest w rzeczywistości finansowaniem imperium. Ten sam bank, który udziela ci kredytu, czerpie zyski, gdy nie możesz zapłacić. Nie kupujesz po prostu butów sportowych. Finansujesz cykl. Im mniej rozumiesz, tym bogatsza staje się druga strona. Podczas gdy ty walczysz z płaceniem, oni bogacą się, generując majątek dzięki twojej ignorancji. Chcesz praktycznego przykładu? Wyobraź sobie osobę zarabiającą 3000 dolarów, która płaci za telefon komórkowy o wartości 2500 ralor w 12 ratach. Wydaje się nieszkodliwe, prawda? Ale karta jest powiązana z innymi zakupami, a gdy zdarzy się coś nieoczekiwanego, choroba, naprawa, zwolnienie z pracy, plan spłaty ratalnej przeradza się w domino długów. Dług nie powstał w tym miejscu. Została stworzona przy pomocy łatwego kredytu, desperacji i zerowego przygotowania. Teraz, jeśli rozumiesz, jak to się zaczyna, poczekaj, aż zobaczysz, jak to przekształca się w niewidzialne więzienie matematyczne. Jeśli istnieje równanie definiujące grę o pieniądze, jest to odsetki składane, ale to, co miało być narzędziem mnożenia, stało się cichym łańcuchem na szyi zadłużonych. To tak jakby co miesiąc ktoś dokładał ci coraz więcej ciężaru, a ty nawet tego nie zauważasz. Aż do momentu, gdy nie możesz już chodzić. Problemem nie jest wysokość długu i czas spędzony w długach, bo interesy nigdy nie śpią. Jedzą swoją wolność nożem i widelcem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, że bank nigdy nie przegrywa? Wygrywa, gdy płacisz, ale wygrywa jeszcze bardziej, gdy zwlekasz. Dług w wysokości 1000 dolarów po 3 miesiącach zmienia się na 1400 w tygodniu kwota ta wzrasta do prawie 2000 rok, a jeśli się nie zorganizujesz, to to, co miało trwać 3 miesiące, zamienia się w 3 lata. Tymczasem kierownik się uśmiecha, instytucja notuje rekordowe zyski. A ty, który chciałeś tylko odetchnąć, płacisz za utrzymanie imperium miliarderów. A teraz wyobraź sobie, że te same obliczenia działają na twoją korzyść. Inwestycja 100 dolarów miesięcznie w fundusz z oprocentowaniem 1% miesięcznie przez 10 lat daje kwotę ponad 20 tysięcy dolarów.
Ten sam procent składany, który cię zniewala, może być twoim sprzymierzeńcem, jeśli się nauczysz, jak się wzbogacić dzięki niemu, a nie wbrew niemu. Ale żeby to zrobić, musisz wyjść z trybu ofiary i przejąć kontrolę. Ponieważ podczas gdy ty finansujesz swoje własne więzienie, są ludzie, którzy używają tej samej formuły, aby zbudować swój majątek. A co jest najstraszniejsze? To dopiero początek. Kolejny element gry już czeka. Dobrze ubrany drapieżnik zwany ławką. Bank nie jest twoim przyjacielem. On nie chce twojego dobra, on chce twoje pieniądze. Ale nauczył się pięknie mówić: konto premium, osobista, linia kredytowa, łatwa pożyczka, inwestycja z dzienną płynnością. Tymczasem za płynnym językiem kryje się struktura zaprojektowana tak, aby cię zatrzymać zakładnik i uśmiechnięty. Chcesz wiedzieć, czym naprawdę zajmuje się bank? Pobiera swoją pensję, pożycza ją komuś innemu i zarabia na obu tych rzeczach. Otrzymujesz 0,5% miesięcznie od oszczędności i 13% od debetu. To tak, jakby używał roweru do pobierania opłat za przejazdy i jednocześnie pobierał opłatę za wypożyczenie samego roweru. Udaje, że ci pomaga, ale tak nie jest. Zostać milionerem ze swoją rutyną. A najgorsze jest to, że traktuje się to jako coś normalnego. Wchodzisz do oddziału, bierzesz filiżankę kawy, uśmiechasz się do kierownika i wychodzisz z długiem pozorowanym jako rozwiązanie. Jeszcze. Tylko jeden podpis, mówi. Ale to, co właśnie podpisałeś, jest przedłużeniem twojej obroży. Bank tłumi edukację finansową, której nikt ci nie dał, bo świadomy klient jest niebezpiecznym klientem. Ale jeśli uważasz, że największym problemem jest bank, to się mylisz. Prawda jest taka, że jest coś jeszcze bardziej podstępny, utrzymując cię na minusie. A ty prawdopodobnie myślisz, że to po prostu brak kontroli. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego nawet gdy uda ci się spłacić jeden dług, wkrótce pojawia się kolejny? Pieniądze przeciekają ci przez ręce niczym woda przez palce. Wkładasz wielki wysiłek, tniesz wszystko, co możesz, oszczędzasz, gdzie się da, a mimo to na koniec miesiąca saldo nadal jest na minusie. To nie jest pech. To starannie skonstruowany cykl, który macie utrzymać bieganie bez opuszczania miejsca. System bankowy oferuje ci łatwy kredyt. Sklepy oferują 10 rat bez odsetek. Media bombardują cię obietnicami natychmiastowego sukcesu. Finansujesz swój telefon komórkowy, swój samochód, swój styl życia. I zanim się obejrzysz, finansowanie czyjegoś zysku i własnego uwięzienia. Tymczasem miliarderzy czerpią zyski ze swojego ciągłego zadłużenia. Chcesz praktycznego przykładu?
Spójrz na swoje oświadczenie. Jeśli spłacasz minimalny rachunek za kartę kredytową, kredyt odnawialny lub zaciągasz pożyczkę, aby spłacić inną. Zostałeś już schwytany. Rozwiązaniem nie jest już praca dwa razy ciężej. Zmiana sposobu myślenia. Zrozumienie, że tworzenie bogactwa wymaga zbudowania solidnych fundamentów, a nie przetrwania poprzez wiązanie końca z końcem. Ale takie rozumowanie wymaga zatrzymania się, zastanowienia. A nikt nie chce, żebyś miał na to czas. A jeśli nie możesz się wydostać, to twoja wina. Mówią, że nie masz dyscypliny, że nie wiesz, jak obchodzić się z pieniędzmi. Ale nikt nie mówi, że dziura jest głębsza i ma korzenie emocjonalne, których prawie nikt nie widzi. Stosujesz konsumpcję jako znieczulenie. Nikt nie kupuje tylko ze względu na produkt. Kupujemy, żeby zapełnić lukę. Ten nowy strój to rekompensata za upalny tydzień. Ta droga przesyłka to chwilowa ulga po bezcelowym dniu, a nowy telefon komórkowy w formacie 12 Cruise jest to symboliczne trofeum za kolejny miesiąc posłuszeństwa. Konsumpcja staje się znieczuleniem, a prawdziwa cena nie znajduje się na rachunku, lecz w frustracji, którą próbujesz ukryć. Media społecznościowe wszystko pogarszają. Otwierasz Instagram i widzisz, że ludzie żyją lepiej od ciebie. Bogaci ludzie, podróżujący, z samochodami, uśmiechnięci. I nie zdając sobie z tego sprawy, próbujesz zbliżyć się do tego ideału poprzez konsumpcję. Ale nie stajesz się bogaty. Stajesz się zadłużony, żeby wyglądać jak ktoś, kim jeszcze nie jesteś. Chcesz bezpośredniego przykładu? Osoba ta wychodzi w weekend, wydaje $500 w restauracji, maksymalnie wykorzystuje swoją kartę kredytową, wraca do domu z poczuciem winy, ale twierdzi, że na to zasłużyła. Oczywiście, że zasługujesz na dobre życie, ale dobre życie nie oznacza, że niszczysz się finansowo w pogoni za statusem. Chodzi o naukę tworzenia bogactwa, panowania nad pieniędzmi, a nie bycia przez nie opanowanym. Ale jest coś jeszcze okrutniejszego. To jest wtedy, gdy takie zachowanie emocjonalnego powtórzenia nie kończy się na tobie. Rozprzestrzenia się w twojej rodzinie, w twoich dzieciach. I zdajesz sobie sprawę, że się powtarzasz ten sam cykl, który widział u swoich rodziców. Wiele osób uważa, że dług zaczyna się od osobistego błędu. Prawda jest jednak taka, że w wielu rodzinach dziecko urodziło się już wraz z aktem urodzenia. Dorastasz, słysząc takie zwroty jak pieniądze nie rosną na drzewach, lepiej mieć stałą pracę niż podejmować ryzyko, finansowanie jest rzeczą normalną i, nie zdając sobie z tego sprawy, dziedziczysz nie tylko nawyki, ale i mentalność, która podtrzymuje niedobór.
To jest prawdziwe, niewidzialne dziedzictwo. Jego rodzice zmagali się z tym, co mieli. Brakowało informacji, a strach był nadmiarowy. A ponieważ nikt nie uczył edukacji finansowej, przekazali dalej to, czego się nauczyli: przetrwać, mając minimum, unikać ryzyka, polegać na kredycie. Dopiero teraz masz dostęp do tego, czego oni nie mieli. Pytanie brzmi, czy powtórzysz ten schemat, czy będziesz pierwszym w rodzinie, który to zrobi, przerwać cykl i zbudować prawdziwy majątek? Przykład praktyczny. Są ludzie, którzy rodzą się w domu, w którym karta sklepowa jest postrzegana jako awans, gdzie brudne imię jest normą, gdzie nacisk jest zawsze położony na spłacanie długów, a nigdy na generowanie bogactwa. A dziecko dorasta w przekonaniu, że pieniądze zawsze stanowią problem, ale wyobraź sobie, że to samo dziecko dorasta, widząc, jak jego rodzice inwestują, czytają książki takie jak Najbogatszy człowiek w Babilonie, omawiając akcje lub fundusze nieruchomości. To wszystko zmienia. A żeby to się stało, ktoś musi odciąć prąd. Ktoś musi się wycofać i zrozum, że nie chodzi tylko o płacenie rachunków. Chodzi o przestań wspierać imperium, które rośnie twoim kosztem. Wyjście z kręgu jest jak wybudzenie się z transu. Najpierw pojawia się złość, że ktoś tobą manipulował, wykorzystywał, oszukiwał. Potem pojawia się strach. Ale co mam zrobić, jeśli przestanę grać w ich grę? I tu dochodzimy do sedna sprawy. Musisz zacząć grać we własną grę. Bo kiedy kręcisz się w ich trybach, pomagasz miliarderom stać się bogatszymi dzięki swojemu wysiłkowi. Wyjście nie jest szybkie, ale wyraźne. Musisz nauczyć się, jak generować bogactwo, nie tylko pieniądze. Pieniądze znikają. Bogactwo pozostaje. Zacznij od inwestycji $50 miesięcznie. Otwórz konto u brokera takiego jak Clear, Rico lub XP. Zapoznaj się z programem Direct Treasury. Odkryj stabilne akcje takie jak WG3 lub fundusze takie jak KNRI 11. Zamień konsumpcję na budownictwo. Czytać. Badanie. Wzbogać się wiedzą, zanim wzbogacisz się kapitałem. I nie wpadnij w pułapkę czekania na właściwy moment. Teraz nadszedł ten czas. Wypisz wszystkie swoje długi. Ogranicz niewidoczne wydatki. Anuluj niepotrzebne subskrypcje. Utwórz realistyczny budżet. Sprzedaj to, czego nie używasz. Negocjuj długi inteligentnie. I co najważniejsze, nie marnuj kolejnego miesiąca na kręcenie kołem z powodu bezwładności. Nie urodziłeś się po to. Urodziłeś się, by dominować w grze, a nie by być kolejnym pionkiem finansującym czyjąś planszę. Uważasz, że długi to twój problem osobisty, Brak kontroli, planowania i dyscypliny. Ale co gdybym ci powiedział, że twój dług wynosi zaplanowane przez innych ludzi, a nie przez ciebie? Że istnieje system, który żyjesz, rozwijasz się i zyskujesz, właśnie dlatego, że pozostajesz na minusie, system, który nie chce, żebyś utonął, ale także nigdy nie pozwoli ci pływać. To jest okrutne, ale to prawda. Twój dług wspiera pensje milionerów, wypłaca premie dla kadry kierowniczej, finansuje luksusowe budynki, kampanie reklamowe i skutery wodne. Myślisz, że twój dług to odosobniony błąd, ale jest on częścią modelu biznesowego. Podczas gdy ty finansujesz kanapę w 12 ratach, oni kupują akcje Apple. Podczas gdy ty spłacasz swoją kartę kredytową w ratach, aby przeżyć, oni reinwestują twoje opóźnienie jako kwartalny zysk, a co sprzedają ci jako rozwiązanie? To tylko kolejna pułapka. Karta z wyższym limitem, kredyt wstępnie zatwierdzony, refinansowanie ze specjalnymi warunkami. Wszystko to jest przedstawione z życzliwym uśmiechem, zapewnieniem jesteśmy tu, aby pomóc i opłatą, która wydaje się niewielka, ale w praktyce zachowam cię na lata, a najgorsze jest to, że nauczyli nas być za to wdzięcznym. Wtedy zaczynasz wątpić w siebie. Czy jestem głupi, jeśli chodzi o pieniądze? Czy kiedykolwiek się z tego wydostanę? Czy jestem jedynym, który tak żyje? Nie. Po prostu grasz w grę, gdzie zasady zostały stworzone przeciwko tobie. A co najgorsze, nauczyli cię, żebyś nawet nie zdawał sobie sprawy, że grasz. Nazywasz normalnym życiem to, co w rzeczywistości jest perfekcyjnie zaprojektowanym więzieniem ekonomicznym. A oto niewygodna prawda. Im dłużej nie rozumiesz, jak naprawdę działają pieniądze, tym bardziej ktoś inny staje się bogatszy dzięki twojej ignorancji. Tak po prostu. Twój dług jest podstawą czyjegoś majątku. To jest to, co pokrywa koszty edukacji dzieci tych, którzy pobierają od ciebie opłatę. To jest źródło dochodów dla reklam, które widzisz, gdy próbujesz zapomnieć o problemie. Im dłużej odwlekasz moment obudzenia się, tym trudniej będzie ci się obudzić. Ale dzisiaj, teraz, w tej właśnie chwili masz wybór. Możesz nadal patrzeć, jak twoje życie tonie w finansowej iluzji. Albo w końcu możesz zrozumieć, jak wydostać się z koła. Ten film nie ma nic wspólnego z motywacją. Chodzi o wyzwolenie. Zrozumiesz punkt po punkcie, w jaki sposób ich dług stał się ich imperium i jak zacząć niszczyć każdy jego kalbo, jeśli nie opanujesz pieniędzy, on nadal będzie nad tobą dominował. Tutaj system jest bardziej dyskretny, ale mechanizm jest ten sam. Gra w długi istnieje. Zmieniło się tylko opakowanie. Nie widzisz tu tylu jaskrawych reklam, co w Brazylii, ale spójrz na szczegóły. Ocena 0% w sklepach z elektroniką.
O. Karta kredytowa bez opłat, Kevem Pelo Correio. Limit odnawialny jest doliczany do rachunku bieżącego bez Twojej prośby. Wszystko wydaje się korzystne. Ale to po prostu polski system uprzejmie cię powstrzymuje. Czy uważasz, że zakup lodówki w 20 nieoprocentowanych ratach jest zaletą? Nie jest. Finansujesz marketing MediaMarkt i marżę Allegro. O, twój bank, PKO, BP, mBank, ING korzysta na swoim cyklu uzależnienia finansowego. A wiesz, co boli najbardziej? W Polsce dług nadal ma znaczenie bardzo silny wstyd kulturowy. Mało kto o tym mówi. Cierpisz w milczeniu, udając, że wszystko jest w porządku i utrzymuje pozory stabilności, podczas gdy w środku pogrąża się w hipotekach, kredytach i długach, ale nie jesteś sam. I oto są praktyczne działania dostosowane do polskich realiów, które możesz zastosować od dziś, z głębią i kierunkiem. 10 praktycznych działań, które warto wdrożyć w Polsce już dziś. Zrób bilans wszystkiego, co jesteś winien, wypisz swoje długi według banku, kwoty i oprocentowania. Użyj aplikacji takich jak Kontomierz lub Finax, Coloque na Mesa, kredyt hipoteczny, gotówkowy, karta, raty, Encarsem, Medo, G2. Negocjuj z bankiem po polsku, jak dorosły udaj się do swojego banku i zabierz wydrukowane dane. Wykaż chęć zapłaty, ale żądaj jej obniżenie oprocentowania. Wolą otrzymać mniej niż cię stracić. Zacznij korzystać z obligacji skarbowych. Konserwatywni Polacy ufają obligacje indeksowane inflacją. Są bezpieczne, odporne na inflację i nie wymagają dużego kapitału początkowego. Sprzedaj to, co nie pracuje na ciebie: venda o que está parado, elektronika, rowery, ubrania z metką. Use OLX, Vinted, Allegro lokalnie. Zmień martwe zobowiązania w użyteczne aktywa. Zamknij wszystkie nieużywane karty i limity. Jeżeli nie używasz tego pliku, zamknij go. Jeśli możesz z tego skorzystać w dowolnym momencie, to jest to pułapka. Ogranicz pokusy. Zacznij budować poduszkę finansową, otwórz osobne konto. Włóż tam 200 zł miesięcznie. Używać konto oszczędnościowe, com wyższe oprocentowanie. X, ING, Smart Saver. Ucz się codziennie, po polsku i prosto oglądaj kanały takie jak Doradca TV, czytaj Finanse Osobiste lub Marciniak Inwestuje. Niech edukacja finansowa stanie się częścią Twojej codzienności. Oś. Znajdź sposób na dodatkowy dochód tłumaczenia, copywriting, sprzedaż rękodzieła, Uber Eats, korepetycje.
Początkowo niewielki, ale z czasem coraz silniejszy. Zainwestuj pierwszy 1000 zł świadomie akcje GPW, na przykład ED Projekt Orlen, ETF-y typu Lyxor WIG20 TR czy IKZE IKE. Najpierw przeprowadź badania, zrozum profil, nie kopiuj guru, to tylko dzisiaj. Otaczaj się treściami, które budują Twoją wolność, przestań śledzić tych, którzy się popisują. Podążaj za tymi, którzy nauczają. Stwórz środowisko mentalne, w którym wolność finansowa jest bardziej pożądany niż wnikliwy sukces. Jeśli będziesz to stosować przez 30 dni, Twój umysł już nigdy nie będzie taki sam. Podobnie jest z Twoim kontem bankowym, ale teraz powiedz mi, co powstrzymuje Cię od zastosowania tego wszystkiego teraz? Czy pozwolisz, aby kolejny rok minął, finansując ich imperium? Czy w końcu przejmiesz kontrolę nad swoją wolnością? Napisz w komentarzach, co najbardziej Cię zszokowało w tym filmie i wyślij to polskiemu przyjacielowi, który myśli, że wszystko jest w porządku, mając 3 karty z naliczanymi odsetkami. Se inscreve, aktywuj dzwonek i kliknij na następną lekcję, bo to dopiero początek Twojej drogi do wolności.